Austria, zbiór bełkotów. Minister oskarżona o plagiat, zbiór bełkotów i nonsensów. Austriacka minister oskarżona o plagiat. Austriacka minister rodziny, pracy i młodzieży Christine Aschbacher podała się w sobotę do dymisji z powodu zarzutów o plagiat w jej pracach dyplomowych, które wysunął łowca plagiatów, Stefan Weber. Weber oskarżył trzydziestosiedmioletnią Aschbacher o plagiat, błędne cytaty i nieznajomość języka niemieckiego w jej pracy magisterskiej z dwa tysiące szóstego roku na Uniwersytecie Nauk Stosowanych w Wiener Neustadt. Studia te Aschbacher ukończyła z oceną bardzo dobrą. Te same zarzuty dotyczą także jej pracy dyplomowej, złożonej w maju dwa tysiące dwudziestego roku na Politechnice w Bratysławie. Jest to sto trzydzieścioczterostronicowy zbiór bełkotów i nonsensów, z których co najmniej jedna piąta pochodzi z innych publikacji bez podania w przypisach źródeł, podkreśla Weber, który specjalizuje się w tropieniu oszustw w pracach naukowych. Minister odrzuca oskarżenia. Christine Aschbacher zdecydowanie odrzuciła oskarżenia o plagiat, nazywając je insynuacjami. Zapewniła, że pracę tę napisała zgodnie z swoją najlepszą wiedzą i przekonaniami, i że były one ocenione przez uznanych profesorów. Aschbacher nie kryje żalu, że przedwcześnie została osądzona przez media i kolegów z kręgów politycznych. Z powodu oskarżeń o plagiat dymisji minister domagała się opozycja, krytykowali ją także koledzy z Austriackiej Partii Ludowej O F P. Kanclerz Sebastian Kurz O F P podziękował Aschbacher za jej osiągnięcia na stanowisku ministra rodziny, pracy i młodzieży w czasie kryzysu związanego pandemią. Szef austriackiego rządu zapowiedział, że w poniedziałek ogłosi nazwisko jej następcy. Agencja A F P przypomina, że w Niemczech wskutek zarzutów o plagiat do dymisji podał się w dwa tysiące jedenastym roku ówczesny minister obrony Karl Theodor zu Guttenberg, a dwa lata później rezygnację złożyła federalna minister oświaty Annette Schavan.